Wiadomo, że jak rząd coś chce dać, to dwa razy tyle musi zabrać. Te pieniądze nie biorą się znikąd. A ja tak się zacząłem bardziej poważnie zastanawiać i szukać drugiego dna. Może ono jest faktycznie. Może to nie jest tak do końca, że to, co się wydarzyło, że tutaj za to wszystko jest winny rząd. I z pewnej perspektywy to nawet ma jakiś tam sens, bo te wszystkie dopłaty powodują jedynie zwiększenie inflacji. Witajcie, kochani. Jak widzicie, lato się skończyło. Już tak trochę pochmurno mamy. Jeszcze ma być ciepło wprawdzie, bo jakieś tam babie lato zapowiadają, ale pewnie dopiero za parę dni. Natomiast ja dzisiaj chciałem trochę porozmawiać i odnieść się do cen energii. Nie wiem, czy pamiętacie, czy oglądaliście mój materiał dotyczący blackoutu. Ja w tym materiale poruszałem właśnie takie ważne informacje, że ceny energii zdecydowanie wzrosną. I teraz tam wiele osób mnie skrytykowało, twierdząc, że to niemożliwe, że przecież fotowoltaika, magazyny energii i te wszystkie rzeczy, które są wokół tego, że one się nie opłacają, że one się nie zwracają, że ja przesadzam, że wzrost cen energii o 180% to jest rzecz nierealna. Zobaczcie, tu oczywiście macie kartę do tego materiału. Kto nie widział, to oczywiście już podlinkowuję. Natomiast zastanówmy się. Inflacja swoje zrobiła oczywiście. Wiemy, że ceny energii, które są na rynku, to jest jedna wielka spekulacja. To jest to, że jest to sztucznie po prostu podnoszone i windowane. I teraz ostatnio rząd polski, prawda, stwierdził, że no tutaj będzie chciał pomóc Polakom. Nazwijmy to w cudzysłowie oczywiście, ale no ja tak podobnie myślę jak i wielu z Was i wielu moich kolegów, którzy też nagrywali materiały na ten temat. Słuchajcie, Wiadomo, że jak rząd coś chce dać, to dwa razy tyle musi zabrać. Te pieniądze nie biorą się znikąd. Mają być dopłaty do prądu, tak? Ma być to 2000 kWh w tej podstawowej wersji i do tego zużycia, w skali roku oczywiście, macie mieć dopłatę, znaczy dopłatę, macie mieć cenę jak gdyby na tym samym poziomie, na którym ona była w tym roku, a po przekroczeniu tej wartości, tego zużycia, ta cena ma być już po cenach, nazwijmy to rynkowych, które będą w przyszłym roku. Tam oczywiście zostało to troszkę zmodyfikowane, bo zostało przyznane, że 2600 kWh, tam są jeszcze różne warianty pod tytułem, że jeżeli będzie karta dużej rodziny, prawda, to już będą 3000 kWh, tam z tego co pamiętam, nie wiem, czy czegoś nie pomieszałem oczywiście, bo aż tak bardzo w to się nie zagłębiałem, ale to dotyczy tego, że w chwili, kiedy macie jakby tą kartę, macie mieć więcej, jak się jeszcze ogrzewacie prądem dodatkowo, czy pompą ciepła, to tam są jeszcze jakieś większe limity i tak dalej. Zostawmy ten temat, bo to nie o tym dzisiaj. Natomiast jak gdyby zmierzam do tego, że no, krzyczeliśmy wszyscy trochę na to, że no tutaj rząd tam robi coś takiego i tak dalej. A ja tak się zacząłem bardziej poważnie zastanawiać i szukać drugiego dna. Może ono jest faktycznie. Może to nie jest tak do końca, że to, co się wydarzyło, że tutaj za to wszystko jest winny rząd. Absolutnie, żeby ktoś nie powiedział, że tam bronię czy cokolwiek. Nie, nie, nic z tych rzeczy, bo to nie jest tak, że ja tam jestem za PiS-em, czy za PO, czy za kimkolwiek innym. Nie. To kto by nie rządził, to będzie pewnie podobnie. Natomiast chodzi o to, że teoretycznie oni się starają w jakiś sposób tym najbiedniejszym tą cenę energii zachować na pewnym poziomie. Że tak powiem, oczywiście to wszystko jest dosyć specyficzne, prawda? Bo zwróćcie proszę uwagę na to, że mało kto będzie w stanie zużyć 2000 czy tam 2600 kWh. Mało które gospodarstwo. Są takie oczywiście, ale cóż to jest? To jest nic. Byle pompa ciepła, byle ogrzewanie jakieś elektryczne, jakiś piec, no naprawdę, no te 4, 5, 6 tysięcy kWh to już jest realne. Już abstrahuję od tego, że to niby wsparcie dostaną wszyscy, którzy nie mają fotowoltaiki. A jednak w większości domów w tej chwili ta fotowoltaika już się pojawiła, albo się pojawi jeszcze za chwilkę. Mamy przeszło 1 100 000 wykonanych instalacji w Polsce, a te gospodarstwa, które mają fotowoltaikę, już wsparcia nie dostaną. Tam jeszcze jest taka sytuacja, że ci, którzy mają właśnie, którzy nie mają fotowoltaiki, jeżeli ogrzewają się prądem, to mają dostać tam 1000 zł ekstra dodatku, tak, w ciągu roku, albo 1500, jak znowu, jak tam są jakieś sytuacje związane z kartą dużej rodziny i tak dalej. Tak mówię, ten temat jest tam dosyć skomplikowany. Nie wiem, czy on się jeszcze nie pozmienia, ale to tylko pokazuje, że no, macie fotowoltaikę, wyłożyliście własne pieniądze, czyli rząd uznaje, stać was, no to po co wam mają dopłacać, prawda? I z pewnej perspektywy to nawet ma jakiś tam sens, bo te wszystkie dopłaty powodują jedynie zwiększenie inflacji. Więc to może nie jest takie złe. Natomiast próba ograniczenia ceny, no, wydaje się rozsądnym podejściem. No ale z drugiej strony, jeżeli tu będzie obniżona, to przecież zakład energetyczny gdzieś będzie musiał sobie tą cenę odbić. A gdzie? No na wszystkich innych. No to nie jest tak, że nagle magicznie cena spadnie. Ona nie spadnie, ona na giełdzie wynosi bardzo dużo. Tam były momenty, że nawet 2700 zł za megawattogodzinę, czyli w przeliczeniu 2,70 zł za kilowatogodzinę. I to naprawdę większość czeka. Czyli wniosek się nasuwa prosty. Chcecie płacić mniej? Zainwestujcie w jakiś magazyn energii, fotowoltaikę i przynajmniej przełączcie się na system hybrydowy. Ja nie mówię o tym, że macie być całkowicie off-grid, tak jak ja, prawda, czy jak pewna część osób, no bo nas generalnie jest więcej. Ale na początek falownik hybrydowy, jakiś niewielki magazyn, kilka, kilkanaście kilowatogodzin. Wiem, oczywiście to kosztuje, to jest inwestycja, ale przy tych cenach energii, które będą i które nie pozostaną na stałym poziomie, one będą rosły dalej. To się zaczyna opłacić. Więc być może jednak warto się nad tym pochylić, warto to przeanalizować i coś w tym kierunku zrobić. Bierne siedzenie i patrzenie, co się dzieje na rynku, no do niczego dobrego nie doprowadzi. Poza oczywiście wydrenowaniem waszych kieszeni, o ile można to nazwać dobrym, bo <laughs> nie czarujmy się, no, pieniądze same się znikąd nie biorą. Trudno się je zarabia, a bardzo łatwo wydaje, prawda? Także wydaje mi się, że warto to przeanalizować przynajmniej. Jeżeli jesteście podobnego zdania, to napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, jak to wygląda z waszej perspektywy, bo może ja to oceniam w sposób nieprawidłowy, może się mylę. No, coś musi być na rzeczy, tak? To jest naprawdę wszystko bardzo dziwne, co się dzieje. My mamy mydlone oczy, to jakieś pewne sytuacje są rozważane, które no być może nie powinny w ogóle mieć miejsca, nie powinny być brane pod uwagę. Nie wiem. Rząd, mam wrażenie, że się po prostu miota, że oni sami nie wiedzą, czego chcą.
Także weźcie to proszę też pod uwagę, że być może jest drugie dno i być może trzeba to jakoś inaczej przeanalizować. Także do tego zachęcam. Też słuchajcie, obejrzyjcie ostatni materiał Waldka. Też macie link. On też jest dosyć ciekawy, też porusza parę fajnych kwestii. Zresztą Waldek ostatnio troszeczkę tam o polityce również zaczyna materiału kręcić. I na temat tego, co się dzieje. I być może faktycznie warto się tym zainteresować, bo tak ktoś powiedział, jak nawet <laughs> Waldek też ostatnio powtórzył, jeśli się nie interesujemy polityką, to polityka zainteresuje się nami. Więc miejmy to na uwadze. Tak uważam przynajmniej. Także bardzo proszę, żebyście to brali pod uwagę przy waszych wyborach. No i cóż, tak naprawdę myślę, że chyba nie będę tego przedłużał dzisiaj, bo to tak po prostu sobie nagrałem, żeby no, coś powiedzieć do Was. Nie ukrywam, miałem dużo pracy w tym tygodniu. Ale na sam koniec jeszcze proszę, jeżeli obejrzeliście cały ten materiał, to napiszcie mi w komentarzach, czy zauważyliście, że coś się zmieniło w sposobie nagrywania. No bo myślę, że to widać. No i oczywiście, jeżeli się podobało, to proszę o łapeczki w górę, o subskrypcję, o liczne komentarze, tak jak zawsze. No i cóż, do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!